Dziś odwiedzamy przedszkole samorządowe numer dwa imienia Marii Konopnickiej. Pani Małgorzata Żółkiewicz przedstawi nam ofertę kształcenia w przedszkolu na kolejny rok. Właśnie rozpoczyna się okres zapisów dzieci do przedszkola na rok szkolny dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty. Nauczyciele opowiedzą nam o wykorzystywanych metodach wychowawczych i edukacyjnych, zaś dzieci powiedzą, co najbardziej im się podoba w przedszkolu.
Nasze przedszkole jest placówką promującą zdrowie, zdrowy styl życia dla dzieci. Posiadamy certyfikat wojewódzki placówki promującej zdrowie oraz trzyletni staż ogólnokrajowy. Uczymy dzieci zdrowego stylu życia. Dzieci dużo przebywają na świeżym powietrzu, na sali gimnastycznej wraz ze swoimi nauczycielami ćwiczą z różnymi przyborami. Dużo przebywają w okresach między wiosną, latem, jesienią na świeżym powietrzu, bowiem nasze przedszkole otoczone jest dużym zielonym placem zabaw. To jest nasz taki atut, mamy dużo sprzętu sportowego, mamy duże piaskownice. Nasza placówka prowadzi oddziały integracyjne. Przyjmowane są dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, dla których organizujemy dodatkowe zajęcia. W naszej placówce prowadzimy zajęcia z zakresu gimnastyki korekcyjnej, prowadzimy zajęcia logopedyczne. Mamy bardzo dobrze przygotowaną kadrę pedagogiczną.
Wiek przedszkolny jest bardzo ważnym okresem w życiu każdego dziecka. Jest to okres tworzenia się własnego ja, okres nawiązywania kontaktów z innymi. Dlatego też podstawę programową wychowania przedszkolnego rozszerzamy o roczny plan pracy przedszkola. W obecnym roku szkolnym plan ten dotyczy metod aktywnych w pracy z dzieckiem w wieku przedszkolnym. Tak więc wykorzystujemy w tym roku siedem takich głównych metod. Między innymi jest to metoda dobrego startu pani Marty Bogdanowicz, która w głównej mierze usprawnia analizator słuchowy, wzrokowy oraz kinestetyczno-ruchowy. Mamy również swój własny program wychowawczy oraz program profilaktyczny.
Dzieci opowiadały, co najbardziej podoba im się w przedszkolu, jakie lubią zabawy. Pochwaliły się także swoimi umiejętnościami wokalnymi i recytatorskimi.
A ja powiem wierszyk. Idzie, idzie jeż, ten kujący zwierz. Nóżkami tup, tup i pod liskiem siup. Jest tu w przedszkolu dużo chłopców, z nimi często, często bawię się. Lecz jest tu jeden taki duży, który bardzo, bardzo lubi mnie.
Grałem w piłkę, tamy. I na spacer pójdę, pójdę też. Gdy jest ze mną jest inaczej, bardzo dobrze razem jest.
Jak masz na imię?
Sawery.
Seweryn. Powiedz, co się bawicie tutaj?
Bawimy się w sklep.
I co oferuje twój sklep? Co sprzedajesz?
Sprzedaję warzywa i owoce.
To bardzo zdrowo, prawda?
Tak.
Pani intendent odpowiedzialna za opracowanie planu żywieniowego w przedszkolu przedstawiła zalety naturalnego i zdrowego odżywiania, które jest praktykowane w przedszkolu.
Nasze przedszkole posiada certyfikat zdrowego żywienia, promocji zdrowia. Promujemy zdrowie, zdrowy tryb życia, również zdrową żywność. Nasze jadłospisy obfitują w owoce, warzywa. Mamy bardzo dobrze opracowane surówki, sałatki, zarówno owocowe, jak i warzywne. Bazujemy tylko na naturalnych produktach, nie używamy żadnych proszkowanych sosów czy zup. Są to tylko produkty tylko naturalne, tradycyjną metodą sporządzane.
Czy dzieci chętnie jedzą takie zdrowe potrawy?
Staramy się dopasowywać potrawy do gustów dzieci. No i oczywiście jadłospisy są opracowywane zgodnie z wymaganiami Instytutu Żywienia i Żywności w Warszawie.
Przedszkole oferuje również zajęcia logopedyczne.
W naszej placówce prowadzone są zajęcia z zakresu terapii logopedycznej dla dzieci z, z różnego rodzaju wadami wymowy. Zajęcia prowadzone są z wykorzystaniem ciekawych form i metod pracy oraz z wykorzystaniem bardzo wielu pomocy dydaktycznych, w które nasza placówka jest wyposażona. Dzieci chętnie uczestniczą w tego rodzaju zajęciach, w trakcie których przede wszystkim ćwiczymy ich aparat artykulacyjny oraz poszerzamy ogólnie zasób słownictwa. Ciekawą formą metod pracy logopedycznej są zajęcia z zakresu logorytmiki, w trakcie których łączę zajęcia terapii logopedycznej z zajęciami muzycznymi, ruchowymi oraz zajęciami słuchowymi. W dzisiejszych czasach zapotrzebowanie na zajęcia logopedyczne, które oferuje nasza placówka, jest bardzo duże, ponieważ no, niestety coraz więcej dzieci przejawia różnego rodzaju wady wymowy, które związane są głównie z wiekiem rozwojowym i kiedy są w odpowiednim czasie wychwycone, terapia logopedyczna przynosi fantastyczne efekty i dzieci są w pełni przygotowane do podjęcia nauki w szkole.
Przedszkole prowadzi oddziały integracyjne, w których prowadzona jest wszechstronna praca rewalidacyjno-korekcyjna, wspierająca indywidualny rozwój dziecka.
Proszę powiedzieć kilka słów o gimnastyce korekcyjnej u Państwa w przedszkolu.
Gimnastyka korekcyjna jest bardzo ważna dla zdrowia dzieci, ponieważ dzieci mają szansę poprawić swój stan zdrowia, wyrównać odchylenia od normy. Ponadto wzmacnia mięśnie osłabione, Czy likwiduje przykurcze, które są powodowane różnymi schorzeniami, ponieważ to przedszkole jest przedszkolem integracyjnym i uczęszczają tutaj różne dzieci o różnych dysfunkcjach rozwojowych.
Zachęcamy wszystkich zainteresowanych rodziców zapisaniem swojej pociechy do przedszkola samorządowego numer dwa do kontaktu z kadrą.